Doszliśmy bliżej do wypracowania ważnych decyzji, mianowicie takich, że język w sprawie przyszłego członkostwa Ukrainy w sojuszu będzie wzmocniony w porównaniu z tym, co miało miejsce na szczycie w Wilnie, że ustanowimy mechanizm finansowego wsparcia dla obronności Ukrainy w wysokości oby czterdziestu miliardów dolarów rocznie, do którego połowę wpłacą Stany Zjednoczone, a reszta, tak jak Stany Zjednoczone, w proporcji do P K B, co wydaje mi się słuszną zasadą. Szereg sojuszników podnosiło kwestię dywersji na terenie ich krajów. Oczywiście jesteśmy w Republice Czeskiej, gdzie, przypominam, dwoje czeskich obywateli zginęło już około dziesięć lat temu, gdy ekipa G R U wysadziła magazyn amunicji. Więc oni są z nami na wojnie od już wielu lat i przygotowywali się do agresji na Ukrainę od wielu lat. I okazuje się, że te podpalenia, z którymi mamy do czynienia w Polsce, mia-, mają miejsce także w innych sojuszniczych krajach. Podzieliłem się z sojusznikami tym, co my robimy w tym zakresie, to znaczy ograniczaniem możliwości podróżowania przez rosyjskich dyplomatów po naszym terytorium i będą dalej idące podobne tego typu inicjatywy. Sojusz Północnoatlantycki także uważa, że ta wojna się skończy dopiero wtedy, gdy Putin się przekona, że nie może jej wygrać po akceptowalnym koszcie. Tutaj była zgoda prawie wszystkich sojuszników co do tej kwestii. Więc wydaje mi się, że to był pracowity i udany szczyt. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, czy po tej możliwości ze strony Stanów, Niemiec, Danii o wykorzystywaniu zachodniego uzbrojenia na terytorium Rosji, czy pojawi się też możliwość jakiegoś kolejnego kroku, na przykład wysyłanie natowskich żołnierzy na terytorium Ukrainy? Czy Polska też rozważa wysłanie naszych żołnierzy tam no, jako zaplecze logistyczne, czy też pomoc przy wykorzystywaniu obrony przeciwlotniczej?
Polska rozważyła prośbę ukraińską, jeśli chodzi o szkolenia, ale doszliśmy do wniosku, że i bezpieczniej, i wydajniej będzie wyszkolić ukraińską jednostkę złożoną z Ukraińców w Polsce, którzy podlegają wcieleniu do wojska ukraińskiego i że, i że to po prostu będzie skuteczniejszy sposób po-, pomocy Ukrainie. A co do użycia broni, w, którą dostarcz-, dostarczamy przez Ukrainę, to mnie nie są za-, znane żadne ograniczenia na dostawy polskiej broni. Szereg sojuszników potwierdziło, że oni także nie mają ograniczeń, a sekretarz stanu U S A potwierdził to, co już funkcjonuje w sferze medialnej, że Ukraińcy mogą się przy pomocy amerykańskiego uzbrojenia bronić w regionie granicy, tam gdzie rosyjskie wojsko bezpośrednio im zagraża. Uważamy, że to jest po prostu działanie w obronie własnej.
Panie ministrze, jeśli mogę tylko do...
Nieco ponad tydzień do wyborów do Parlamentu Europejskiego. Czy spodziewa się pan wzrostu dezinformacji? Czy jest coś, co służby państw zachodnich są w stanie jeszcze w tej kwestii zrobić tak, aby nie zyskiwały na tym skrajnie prawicowe siły w Europie?
No, te skrajnie prawicowe siły, które się okazuje ma, ma, mają asystentów w Parlamencie Europejskim o bardzo podejrzanych korzeniach. Tak, ja uważam, już się tym dzieliłem z państwem, że wojna hybrydowa na polskiej granicy to jest część próby wpływania na opinię publiczną wewnątrz Unii, część wsparcia Putina dla skrajnej prawicy. Bo gdyby, gdyby się okazało, że nie panujemy nad granicą zewnętrzną strefy Schengen, no to do, do głosu dochodzą prawicowi populiści. Wszystkie kraje członkowskie, może oprócz jednego, mają problem z rosyjską dezinformacją, z rosyjskimi cyberatakami, no wszystkim tym, co mieści się w pojęciu wojny hybrydowej i dlatego uważam, że no musimy przestać traktować rosyjskich dyplomatów tak jak dyplomatów innych krajów.
A wiadomo, jakie Rosja podejmie kroki odwetowe w stosunku do polskich placówek dyplomatycznych?
Cierpliwie czekamy. Nie, tak naprawdę nie powinna podejmować żadnych, bo my nie prowadzimy akcji dywersyjnych w Rosji. To Rosja płaci dywersantom, żeby dokonywali podpaleń w Polsce.
Panie ministrze, dzisiaj dowiedzieliśmy się o dwóch kolejnych rannych żołnierzach na granicy polsko-białoruskiej. Czy temat sytuacji na granicy w jakiś sposób w trakcie tego spotkania przewijał się?
Tak, ja opisałem tą, ten atak na polską granicę jako część hybrydowego ataku na Polskę i na NATO, ale nie byłem sam. To samo mówiła pani minister spraw zagranicznych Finlandii i to samo mówili przedstawiciele państw bałtyckich. Przypominam, w Estonii Rosjanie wręcz usunęli boje graniczne po estońskiej stronie granicy. Więc mamy do czynienia z presją rosyjską na granicę NATO.
Mister Minister, um, does Poland, President Zelensky has asked Poland if they would extend the uh, air defense umbrella over
Panie ministrze, prezydent Zelenski zapytał się Polskę, czy ta gotowa jest rozszerzyć parasol obrony przeciwlotniczej nad zachodnią Ukrainą.
protect Ukrainian skies with its air defense
Czy Polska ma jakiekolwiek plany, aby bronić nieba nad Ukrainą przy pomocy swoich systemów?
At the moment.
Na tę chwilę nie.
a security package?
E, tak, poinformowałem Radę, że e, negocjujemy z Ukrainą e, i te negocjacje idą sprawnie.
Pakiet bezpieczeństwa?
E, Nasz dokument inspirowany przez decyzję G siedem, który, który jest nazywany gwarancjami bezpieczeństwa, ale tak naprawdę to jest plan współpracy, wieloletniej współpracy z Ukrainą w dziedzinie bezpieczeństwa i mam nadzieję, że będziemy w stanie go podpisać jeszcze przed szczytem waszyngtońskim albo na samym szczycie.
Jeszcze jedno pytanie o aktualną sprawę, konkretnie Donalda Trumpa, bo ta wiadomość pojawiła się w trakcie spotkania ministrów, werdykt ławy przysięgłych w Stanach Zjednoczonych. Proszę o pana komentarz i też, czy ten temat jakoś rezonował tutaj wśród ministrów.
Rezonował bardziej na kolacji wczoraj niż dzisiaj podczas narady Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale ja uważam, że to jest potwierdzenie, że byli politycy nie są świętymi krowami i że za swoje, za swoje działania podnoszą taką samą odpowiedzialność jak wszyscy inni obywatele. I mam nadzieję, że w Polsce będzie tak samo.
A czy podczas spotkania pojawiły się głosy przeciwne co do możliwości wykorzystania natowskiego uzbrojenia właśnie w głębi Rosji?
Tak, i może się pan domyślić, który kraj przed tym przestrzegał.